Waldemar Uberna, witam Państwa bardzo serdecznie ze studia telewizji Horyzont T V w Słubicach. Drodzy Państwo, rozmowa na Horyzoncie, a rozmowa z gościem wyjątkowym. E, absolutnie czołowy polski reportażysta, pisarz, laureat wielu literackich nagród i za granicą, i w Polsce. Um, autor dwudziestu kilku książek, przepraszam, Boże, nie że dwudziestu kilku, ale dobry start to połowa sukcesu.
Nie liczyłem, nie liczyłem.
Ale sporej liczby książek, bo mamy Niedziela, która zdarzyła się w środę, Osobisty przewodnik po Pradze, Gotland, Zrób sobie raj, Projekt Prawda, czy tomowa antologia polskiego reportażu, Fakty muszą zatańczyć, Nie ma, o której może dzisiaj troszeczkę powiemy więcej, Laska Nebeska, czy Kaprysik. Chodziło mi o dwadzieścia kilka języków, na które książki zostały przetłumaczone.
A tak.
Oczywiście pan Mariusz Szczygieł. Witam, panie Mariuszu.
Kłaniam się.
E, dobrze. E, lubi pan spotkania autorskie? To znaczy tam, gdzie grupa nieznanych osób pyta wszędzie o to samo.
Tak. Tak. No, często pyta wszędzie o to samo. Na przykład, jak pan się zainteresował Czechami?
O.
To już jest pytanie, które ja po prostu nie jestem w stanie. Znaczy, odpowiadam, ale nie lubię.
To ja wykreślam je to stąd.
Bo ciągle, ciągle się pojawia i, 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 i to, bo, bo jest taki typ pytań, że jak słyszę to pytanie i mam odpowiedzieć, to najchętniej sam sobie bym się rzucił do gardła. O, tak powiedział.
Mm.
Ale generalnie spotkania autorskie bardzo lubię, dlatego że jest coś takiego w kontakcie z ludźmi. Hmm. Jakby to powiedzieć, że to jest trochę narkotyczne, wie pan? Yy, mam wrażenie, ja nigdy nie używałem narkotyków. Yy, no, zdarzyło mi się pić alkohol, ale mam wrażenie, że jak yy, widzę publiczność i tej publiczności uda się coś powiedzieć, czasami yy, pod postacią wesołej anegdoty coś poważniejszego, prawda?
Mhm.
Albo w ogóle mówić też poważnie. Jak widzę, że ludzie reagują, słuchają, pojawiają się pytania. No wczoraj na przykład w Słubicach pytań było y, y, mnóstwo po prostu.
Mm.
Ja, nie, ja myślę sobie, ciekawe, kto uratuje honor Słubic e, i zada chociaż jedno pytanie. A tu i starsze osoby, i młodzież.
Tak.
No naprawdę, y, tak sobie myślę, jestem na tych spotkaniach autorskich i myślę sobie, kurczę, jak fajnie, że się urodziłeś.
Mm. <laughs> Takie flow później, co?
Tak, tak.
Bo tam ten kontakt jest piękny, piękny, wspaniały. E, tak może troszkę z innej beczki, bo mamy takie czasy potężnej komercji. Właściwie każdy każdemu chce coś sprzedać. Dziś to są takie czasy, prawda?
<laughs>
Jak wygląda to z pana punktu widzenia na tym rynku pisarskim, gdzie dzisiaj w sieci pff, można znaleźć pseudoszkoleń dziwnych, które mówią, nauczę cię przez tydzień pisać książki. <laughs>
No tak, jest tego dużo, rzeczywiście.
Mhm. Jak pan na to patrzy?
I
To
hmm, patrzę na to tak, że ten, kto ma talent, moim zdaniem, to on i bez, i bez szkół
jasne.
Może coś osiągnąć. Tylko yy, może bym powiedział, że wtedy dłuższą drogą. Natomiast są dobre kursy, bo to oczywiście nie, nie, nie można generalizować, są dobre kursy, które sprawiają, że na przykład człowiek, który po prostu ma wrodzony sposób, znaczy wrodzony talent do obserwacji świata, do pisania, ale brakuje mu warsztatu, brakuje mu pewnej formy, prawda, żeby to okiełznać, bo ym, bardzo często ludzie, którzy lubią pisać, są grafomanami, więc, więc ja, uwaga, ja lubię pisać.
Jasne, nie generalizujemy.
I pomóc komuś takiemu z talentem warto, warto. Tylko no nie zawsze każdy kurs i nie, i nie dla każdego. My teraz w fundacji, którą prowadzę, Instytut Reportażu, kolejny nabór robimy do Polskiej Szkoły Reportażu.
Mhm.
I powiem panu, że to już jest chyba czternasty rocznik będzie, albo piętnasty, nie pamiętam. W każdym razie co roku jest między dwadzieścia a czterdzieści osób i z, tych, z tej grupy to powiedzmy, że jedna jest wybitna, dwie są bardzo dobre, powiedzmy, że trzy, cztery osoby wydają potem książki reporterskie.
Jasne.
Ale ci inni, którzy tam się też znajdują, yy, mówią na przykład, a ja wcale nie chciałem być reporterem, ja tylko pracowałem w P R-ze na przykład, prawda, hmm. albo w promocji i chciałem sobie użyźnić pisanie. I, I myślę, że w ogóle fajnie jest kończyć jakieś takie dodatkowe szkoły, dodatkowe kursy. Ja sam w wieku lat pięćdziesięciu pięciu, nie, pięćdziesiąt cztery wtedy miałem, poszedłem na podyplomowe studia z historii sztuki.
Mhm.
A teraz już drugi raz robię, powtarzam rocznik, ale nie, żebym nie zdał, tylko nie, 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 ja zdałem na piątkę, ale tak mi się spodobały te studia, że postanowiłem sobie je utrwalić.
Siedział, siedział, jak to się mówi, nie.
Więc następny rok studiuję, teraz właśnie kończę, mam egzamin w sobotę. Historia sztuki nowoczesnej. I jak człowiek już tak, tak taki się stanie właśnie takim, taki przejdzie czterdziestkę, to wydaje mi się, że żeby nie, żeby nie sczezł, żeby się nie zapadł w swojej kanapie, warto sobie jakieś zadanie postawić przed sobą. I to mogą być studia jakieś podyplomowe, albo nie wiem, coś innego, działanie wolontariackie, praca w jakiejś fundacji, ale tak, wie pan, tak wiele widzę osób, które są w moim wieku i które tak po prostu już, jak ja mówię, że prawda, mają, że, że, że może by przyjechali do mnie do Warszawy, no może nie ze Słubic, ale na przykład z mojej Złotoryi, prawda?
Jasne. Klapły, całkiem się mówi.
Ja mówię, czy z Legnicy, gdzie kończyłem liceum.
Hmm?
Przyjedź do mnie na weekend. O Jezu, ale gdzie ja będę jechała z Legnicy do Warszawy? No, to tak, nie, to ja bym nie chciał takiego życia.
Hmm? E, a wierzy pan, e, panie Mariuszu, w cuda, nagłe metamorfozy ludzkie, jakieś ingerencje niewyjaśnionego, obserwując ten świat bardzo wnikliwie, bo to, co w książkach się pojawia, to jest wnikliwa obserwacja, plus oczywiście cały wkład pana autorski.
Ale że, że człowiek się może zmienić?
Tak, że może przejść nagle zmianę.
Czy ja znam takie, znam takie zmiany, ale pod wpływem psychoterapii.
Aha.
Nie, że nagła zmiana, tylko jednak ta psychoterapia musi tam trwać dwa, trzy lata, raczej trzy najczęściej i, i to, to znam takie zmiany, znam takie przemiany rzeczywiście.
Proces. Mhm. Mhm.
E, Mnie samemu psychoterapia pomogła. Natomiast czy ja wierzę, że, że takie podstawowe cechy, takie podstawowe usposobienie można zmienić, które mamy wdrukowane, prawda, przez środowisko, przez rodziców, to nie wiem, bo wie pan, ja ciągle się łapię na tym, że e, niby jestem taki, jak chcę, ale czasami do mnie tak znienacka wraca to, czego nie chcę. To we mnie.
O. Mhm.
E, I, i tak no, muszę, muszę się pilnować. E, czy ja wierzę w takie cuda? Wierzę w cuda, jeśli się cudowi pomoże, dopomoże.
O, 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 czyli tutaj praktycznie mocno, jasne, jasne, jasne.
O.
A mówiąc o karierze i pisarskiej, w ogóle całej karierze, taki najtrudniejszy moment ma pan gdzieś, pana, pana już, pana, taki moment, no swego rodzaju przełomu, no może psychoterapia, wspominał pan o tym.
Ale że, że mojej, tak? No, no to taki, ale nie, takim przełomem to było, wie pan, jak trafiłem do telewizji, bo nie wiem, młodsi widzowie nie będą pamiętać, ale w dziewięćdziesiątych latach prowadziłem pierwszy talk show polski.
Tak.
I ja do tego talk show trafiłem jako reporter, który dodatkowo dorabiał w radiu, wieczorem, znaczy w nocy, robiłem audycje y, nocne, rozmawiałem ze słuchaczami i y, usłyszał mnie producent telewizyjny, y, usłyszał mój głos i stwierdził, że ja mam słońce w głosie, że mam radość w głosie i powiedział jeszcze, jeśli pan ma jeszcze wygląd, to wtedy miałem jeszcze jakiś wygląd. Dzisiaj jest upał, to nie mam wyglądu, ale jeśli ma pan jeszcze, jak, jeszcze dobry wygląd, to pan może prowadzić talk show. I tak się zaczęła moja praca w telewizji. No i pracowałem tam sześć i pół roku i dwadzieścia trzy lata temu odszedłem z tej pracy. I to był taki moment rzeczywiście zwrotny, przełomowy, bo tak, przestałem pisać. Wcześniej pracowałem jako reporter właśnie Gazety Wyborczej, magazynu Gazety Wyborczej. Przestałem pisać i stałem się człowiekiem telewizji. I miałem wrażenie, że no już po tylu latach już ten program mnie wymóżdża, odmóżdża, że po prostu...
Za mało pana, za dużo całości? W tym sensie, tak?
Tak, że w tym sensie też, że ja nie, nie inwestuję w siebie, to znaczy nie mądrzeję, tylko wszystko wydaję z siebie, wydaję myśli, wydaję słowa.
Mhm, mhm, mhm.
I chciałem wrócić do pisania. I się zastanawiałem nad tym. I wie pan, co mi pomogło? Krytyka. Pomogła mi krytyka yy, i to jestem temu człowiekowi bardzo wdzięczny za to. Otóż jeszcze pracując w telewizji, a to była telewizja Polsat, zaangażował mnie Polsat do reklamy funduszu emerytalnego Polsat. Ja reklamowałem ten fundusz. I w magazynie Press, to jest taki magazyn środowiskowy, ukazały się takie recenzje tych różnych reklam, reklamówek. I pod recenzją funduszu Polsat było zdanie, które napisał publicysta Mariusz Ziomecki i napisał tak. Fundusz Telewizji Polsat, słaba reklama, do tego Fundusz Telewizji Polsat reklamuje Były reporter Mariusz Szczygieł.
U.
I wie pan, to były reporter zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Ogromne. I uznałem, że ja muszę odejść, że ja muszę wrócić do pisania, bo miałem taki potencjał w sobie. Czułem, czułem, że ja po prostu chcę pisać. Niekoniecznie książki, ale chciałem pisać reportaże. Potem się okazało, że to szybko zacząłem z książkami. I, i to, to jego zdanie, ja mu jestem za to bardzo wdzięczny, mnie wręcz upokorzyło. Były reporter. Jak to? Przecież ja ciągle się czułem reporterem. No i zapowiedziałem w telewizji, że odejdę i rzeczywiście odszedłem. No i musiałem zbudować siebie na nowo. Czyli nie być już tym takim miłym chłopakiem z sąsiedztwa, który zadaje naiwne pytania, prawda?
Tak, tak.
I najinteligentniejsze pytanie Mariusza Szczygła w telewizji brzmiało: naprawdę? Tak pan mówi? Więc musiałem no, odejść, znaczy jakby porzucić ten image, te, jak Janusz Gajos, jak Janek z Czterech Pancernych.
Tak, no Janek też, Hans Kloss, kolejny, prawda?
Tak, tak.
Nie?
I udało mi się tę skórę zrzucić.
Hmm?
No, zainteresowałem się Czechami, powstał Gotland i już ludzie powoli zapominali, że byłem facetem z telewizji, tylko uważali, że piszę istotne, czy tam poważne książki. Hmm. Ale to było naprawdę, ta przemiana, właśnie to nie był cud, mm, e, znaczy to był cud w rezultacie, że mi się udało odejść na własną prośbę z tej telewizji, ale ja temu bardzo pomogłem.
Tak, tak, tak. Nie było strachu też jakiegoś, bo to w tym momencie, bo to jednak coś się ucina, coś się urywa i, prawda, finanse, wszystkie inne rzeczy, prawda?
Nau- nauczyłem się języka czeskiego. To prawda, no bałem, wie pan co, ja się bałem, że ja nie będę, tak, ja się bałem, że nie będę y, po prostu zarabiał.
Mhm.
Trochę jeszcze miałem oszczędności z telewizji, ale y, wie pan, jakieś mam takie, takie jakby sytuacje w życiu, tak życie mi pokazuje, nie wiem, czy przez to, że ja jestem dość chyba sympatycznym facetem, czy że ludzie mnie lubią, że, że nawet jak nie mam pieniędzy, to je mam zaraz. To znaczy doszedłem do wniosku, że jakby mnie ktoś zostawił gołego na Marszałkowskiej, prawda, nie wiem, okradliby mnie z, ze wszystkiego, to yy, ja porzucony na tej Marszałkowskiej goły, yy, za dwa tygodnie pożyczałbym pieniądze na procent.
Inne.
Ale nie ja od kogoś, ja komuś bym już pożyczał na procent. Więc mam takie poczucie, yy, no i się tego trzymam.
Hmm? Dotknął pan tematu Czech, wielkiego tematu w pana życiu, ale poprzez pana też i wielu, wielu ludzi. Co takiego jest w tej czeskiej nacji, a co może człowieka, nie Czecha, tak bez reszty pochłonąć i sprawić, że często z powodu właśnie pańskich książek niektórzy ludzie wyprowadzają się do Czech.
Tak, zdarzyło się.
<laughs>
Zdarzyło się, znam kilkanaście przypadków e, wyprowadzek, po, zwłaszcza po książce Zrób sobie raj.
Mhm.
E, no co, co tam przyciąga, tak?
Mhm.
Myślę, że pewna, oczywiście Czesi, jak każde społeczeństwo, jak wszyscy ludzie mają swoje wady też, ale myślę, że to, co pociąga, to ten ich spokój, pewien rodzaj nawet takiej ospałości, takiej, takiej, yy, yy, takiej No, taki spokój, który, którego my często nie mamy, bo jesteśmy, że tak powiem, w czołówce, że tak powiem, kapitalizmu <laughs> europejskiego, przepracowujemy się, e, każdy pracuje, prawda, na dwóch etatach i, i że zazdrościmy Czechom tej równowagi życiowej, że dla nich jednak, ja mam taką teorię, że Czech od poniedziałku do piątku w swoich, że Czesi w swoich fabrykach, urzędach, że oni przeczekują życie. Od poniedziałku do piątku się <laughs> przeczekuje, proszę pana, to nie jest prawdziwe życie. Dopiero w piątek po obiedzie jedzie się na swoją chatę lub chałupę, którą prawie każda rodzina ma gdzieś na wsi, w lesie, w jakichś okolicznościach przyrody. Jadą tam i tam jest prawdziwe życie. Tam się chodzi w dziurawych skarpetkach, grilluje się, śpiewa się piosenki, pije się piwo, czyta się książki, bo Czesi bardzo dużo czytają, muzykuje się, e, oddaje się swoim koniczkom, jak to Czesi mówią, swym koniczkom, czyli swojemu hobby, że a to ktoś coś tam rzeźbi, a to maluje. I że ten pół piątku do końca niedzieli lub do poniedziałku rano, rana, to jest prawdziwe życie. I, i Czesi sobie naprawdę tak to urządzają, żeby mieć tę równowagę między życiem a pracą. I to jest coś wspaniałego. I my to podglądamy powoli i też się tego uczymy.
Hmm?
I chyba to nas, chyba to nas pociąga.
Próbujemy tak to wchodzić.
Zresztą e, dam panu taki przykład, że w języku czeskim są zdrobnienia od dwóch słów, których my nie mamy. I to też świadczy o charakterze Czechów.
Hmm?
Otóż oni mają zdrobnienie od słowa spokój, czyli jest spokój to jest klid i mają klidek.
Hmm?
Czyli jeżeli mają, mają słowo spokoik, to bym powiedział po polsku, to znaczy, że ten spokój obdarzają jakąś czułością, prawda, skoro jest zdrobnienie.
Tak, tak, no tak, tak, tak.
No i mają zdrobnienie od słowa miejsce, czyli jest misto i misteczko, czyli miejscunio. I najważniejsze jest mieć swe misteczko w klidu, w klideczku. Mam swe misteczko w klideczku, czyli mam swoje miejscunio w, spoko, w spokoiku. No i, i to jest dla nich ważne, ale nie mają zdrobnienia od słowa wódka, a my mamy wódę.
Świetnie. No właśnie.
A nie, to nie, przepraszam, proszę Państwa, to jest woda.
Nie, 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 to nie, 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 to woda, woda, woda.
To jest bardzo dobra woda, którą telewizja dała.
<laughs>
Ale mamy zdrobnienie od słowa wódka, czyli my mówimy wódeczka, oni tego nie mają. Więc to też pokazuje różnicę między nami, prawda?
No tak.
Bo w języku też często widać charakter narodowy.
Oczywiście. Jasne, jasne. W którymś z wywiadów, bo tak sobie trochę rzeczy poprzeglądałem fajnie, przygotowując się tutaj dzisiaj, wspomniał pan, że nawet wszystko się zaczyna od hymnu. My maszerujemy, my walczymy, a Czesi leżą, odpoczywają.
No i to jest ta różnica właśnie, że hymn, w hymnach świata się idzie, maszeruje, zdobywa, walczy o niepodległość, gdzieś tam sztandar się za, za jak to się mówi, sztandar się co, zatyka, tak, zatknęli sztandar gdzieś tam.
Ta... Mhm. Tak, zdobywa, tak jest. Mhm. Tak, tak. Zatyka, wbija, no niech będzie, tak, tak, tak.
A w czeskim hymnie Mówi się o tym, że ich kraj to raj, że potoczki pięknie płyną i szemrzą, że ptaszki pięknie śpiewają.
Tak. No właśnie.
Tytuł czeskiego fil- hymnu to Kde domov mój, czyli Gdzie jest mój dom, i pochodzi, proszę pana, z musicalu. Z musicalu o szewcach. Także nie mówię, że to jest jakiś niepoważny hymn, tylko jest to hymn, który mówi o tym, że e, e, fajnie jest się zachwycić jakimś pięknem jakiegoś miejsca.
Jasne, jasne, jasne.
No więc kiedyś ukułem właśnie takie powiedzenie, że w czeskim hymnie się nie maszeruje, tylko się leży. No bo w raju się leży.
<laughs> No właśnie. Panie Mariuszu, przejdźmy troszkę do książek, bo właściwie to był jeden z powodów, żeby pana zaprosić. Tu kilka mamy pokazanych.
Mhm.
E, mamy, mamy nie ma, prawda? Mamy książkę, a, a jest.
No właśnie, nie ma, a jest, prawda?
Może pan parę słów o niej powiedzieć, bo tu właściwie już okładka, e, no nie, że szokuje, ale daje dużo do myślenia, prawda?
A to się cieszę. To jest, mili Państwo, książka, która jest taka inna niż, niż mój styl bycia tutaj, jak Państwo już zaobserwowali.
Hmm?
Inna niż te książki czeskie. Inna niż, mm, niż ten humor, który ja jakoś propaguję, czy ten sposób bycia, który jest taki, taki się może wydawać troszeczkę lekko ducha pewnego. To jest książka poważna i mam nadzieję, że poważna i pożyteczna, która powstała, żeby zapisać takie sytuacje, kiedy różni ludzie musieli sobie w różny sposób poradzić ze stratą. Nie ma, nie ma, nie ma kogoś, nie ma czegoś, nie ma człowieka, nie ma miłości, nie ma uczucia, nie ma przeszłości, nie ma pamięci.
Hmm? Hmm? To się odczytam.
No nie ma bardzo różnych rzeczy w naszym życiu. I wydaje mi się, że w ogóle nie ma, to jest, inaczej powiem, że ma w naszym życiu to są tylko przypadki i wypadki przy pracy. Ma to jest stan ekstra, a tak naprawdę stanem stałym jest nie ma. I wydaje mi się też, że w tym dzisiejszym społeczeństwie, znaczy w tym dzisiejszym naszym życiu, takim konsumpcyjnym, takim właśnie polegającym na tym, żeby mieć, żeby się dorobić, mm. że bardzo ważne jest się troszkę poduczyć, taką pro, propedeutykę nie ma przejść, bo jednak nasze życie jest stratą, permanentną stratą. No i to są historie przeróżne. Niektóre, niektóre są, bym powiedział, no takie, jak to mówią czytelnicy, bo ja trudno mi mówić, ale mówią, że, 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 że trzymają, że trzymają.
Mocne.
Jest tam na przykład taki rozdział, po którym, po którym niejedna osoba odłożyła książkę na jakiś czas, potem wróciła, ale że trzeba było to po prostu prze, jakby z tym się no, w jakiś sposób uporać.
Hmm? Jasne, jasne.
Ale, ale to są teksty, które, nad którymi pracowałem długo. Ona powstawała, ona powstawała wiele lat i Niektóre historie, które wiedziałem, że będą wspaniałymi historiami, po prostu mi się nie kleiły. Na przykład jest tam historia o siostrach Woźnickich. To były bliźniaczki, które były przyszywanymi y, ciotkami braci Kaczyńskich.
O.
Obie były tak samo bliźniaczkami jednojajowymi. E, wyglądały identycznie. Jak jedna szła ulicą z drugą, to ludzie myśleli, że idzie kobieta z lustrem, bo tak były do siebie podobne. To były pisarki, Żydówki, które przez y, większość życia zaprzeczały swojemu pochodzeniu i temu, że były ukrywane podczas okupacji. One w ogóle zacierały tropy na swój temat. E, i, I o nich nie wiedziałem nic, bardzo niewiele. I trwało... Praca nad tym tekstem trwała siedem lat. siedem lat czekania, żeby coś przyszło. E, siedem lat szukania. E, chciałem bardzo, czyli to było siedem lat nie ma, żeby mogła powstać historia do nie ma. I e, no tak, to prawda.
Ale nagrodzona została mocno, uznana bardzo, chyba najbardziej ze wszystkich.
I bardzo chciałem, i bardzo chciałem ją napisać, dlatego że jedna z tych sióstr pierwsza popełniła samobójstwo, skoczyła z okna, potem druga, bo nie mogła żyć bez tamtej. I chciałem pokazać taki stan, kiedy nie ma. Wszyscy wiemy, co się przydarzyło, prawda, Jarosławowi Kaczyńskiemu, że zginął jego brat, czyli właściwie jego część jego ciała, część jego duszy.
Tak, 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 tak.
I tak samo się czuły siostry Woźnickie. I bardzo mnie to interesowało z tego powodu. Jak, jak wygląda to nie ma, kiedy, kiedy nie ma tej części ciebie? Zresztą jak rozmawiałem z, na, z takim kandydatem na narzeczonego jednej z sióstr, on mówi, wie pan co, no ja z tą Zofią to bym nawet wziął ślub. Ale okazało się, że ja bym musiał jakby wziąć sobie na, na plecy je obie, bo Zofia nigdzie się nie poruszała bez Ludwiki. No i tego to już było za dużo, powiedział mi ten kandydat na narzeczonego, już wtedy dziewięćdziesięciokilkuletni pan. No i to też jest taka historia nie ma. Także to jest książka, w którą włożyłem najwięcej wysiłku, najwięcej pracy. No i co chwilę słyszę od różnych osób, że ona się wydaje im pożyteczna, bo, bo każdemu się przydarza jakieś nie ma. I każdy potrzebuje może nie tyle pocieszenia, bo tam nie ma nic pocieszenia. Znaczy, można sobie znaleźć pocieszenie, ale na własną rękę.
Jasne.
Ja nie pocieszam wprost. Ale że y, każdy z nas potrzebuje historii, która jakoś jest podobna, analogiczna do naszej, albo jak to mówią, z naszą się rymuje.
I lubi się identyfikować gdzieś w jakiś sposób, prawda?
Tak, żeby siebie gdzieś umieścić i zobaczyć, aha, aha, czyli oni sobie tak z tym poradzili.
To jest w nas.
Y, no to ja może inaczej, ale może jednak coś tutaj mnie zainspiruje, prawda? No także, y, no to jest taka, taka najpoważniejsza rzecz w moim dorobku.
Świetnie. Drodzy Państwo, dlatego mocno ją polecamy.
<laughs> Dziękuję.
Naprawdę mocno polecamy. Pan Mariusz Szczygieł nie ma. E, kto nie czytał, trzeba to mieć w swojej biblioteczce i przerzucać.
Jest Szczygieł? Pytali w księgarni. Jest Szczygieł?
Tak? I to...
Yy, nie ma.
Aha.
A, nie ma.
Nie ma.
Yy, a kiedy będzie? Nie no, jest, nie ma. Jak, jak nie jest, nie ma.
Szczygieł, no właśnie, no właśnie. Dobrze. Panie Mariuszu, mówi pan otwarcie, nie jest to tajemnicą, że jest pan osobą niewierzącą.
Tak.
A czym można wypełnić lukę po Bogu, że tak powiem? Czym, czy można, nie wiem, w kogo wierzyć?
O, piękne pytanie.
No właśnie.
Piękne pytanie. To znaczy ja powiem tak, jestem niewierzący w tym sensie takim judeo-chrześcijańskim, że to, co yy, prawda, religia i chrześcijańska, i żydowska nam, nam podsuwa, to jest dla mnie jakiś mit pewien, to jest literatura. O, ten, tak jak Biblia, tak samo ten, ten Bóg właśnie jest dla mnie literaturą bardziej.
Jasne.
Ale ja nie jestem na tyle głupi, żeby być czystym ateistą i uważać, że prawda, nic nie istnieje, że nie ma jakiejś pierwotnej przyczyny.
Hmm?
Więc ja bym powiedział, że jestem otwarty, to znaczy nie jestem religijny, nie jestem wierzący w tym takim tradycyjnym sensie, ale uważam, że istnieje tajemnica. Ja nie wiem, co jest tą tajemnicą.
Jasne.
No nie wiem. Dla mnie to jest tajemnica przez duże T. Jak ktoś kiedyś mi mówi, mam takiego przyjaciela, który jest bardzo wierzy w różne, no bardzo wierzy w ten świat metafizyczny i on do mnie mówi, że coś się wydarzyło. Ja mówię, Damian, to jest przypadek. To jest przypadek. On mówi, już przestań mówić, że to jest przypadek. Yy, przecież to nie mógł być przypadek. Ja mówię, ale poczekaj, poczekaj. To jest przypadek, ale ja go nazywam dużymi literami. Jaśnie pan przypadek.
Mhm.
Czyli to sugeruje, że jakby mam nadzieję, mam nadzieję, że ta tajemnica nie jest pustką.
Jasne.
Nie jest pustką. Więc to jest moje wyznanie wiary, ale e, Kościół, e, spowiedź, no nie, nie, to zostawiam tym, którzy to lubią.
Jasne. Jasne. Dobrze, a jeszcze tak nawiązując troszkę do tego, gdyby nagle trzeba by było odejść, to takie kompletnie hipotetyczne, czułby się pan spełniony? Odszedłby pan spełniony na dzień dzisiejszy?
Ciekawe pytanie. Dziękuję znowu za to pytanie. E, powiem coś, co nie, powiem coś, co może nie, właśnie nie będzie współgrało z tym moim tonem.
Jest, czy jest głód? <laughs>
Ja jestem każdego dnia przygotowany. Naprawdę. Czyli jestem rozliczony z tym, z kim mam być rozliczony. E, temu, komu chciałem powiedzieć kocham, powiedziałem kocham, albo mówię codziennie. E, I staram się, żeby każdy tekst, jaki piszę, nawet najmniejszy tekst na Instagram, na, face, na Facebooka gdzieś, żeby był takim tekstem, jakby było moim ostatnim tekstem. Nie zawsze mi to wychodzi, ale staram się, że gdyby coś się stało, no to to będzie ten ostatni, na niego wszyscy zwrócą uwagę. Czyli po prostu, zwłaszcza praca nad tą książką, uświadomiła mi, yy, jak łatwo się jest śmiertelnym. Bo prawda, tam do pewnego okresu, tam nie wiem, do czterdziestki, w ogóle nie myślimy o śmierci, yy, jesteśmy nieśmiertelni, tak się nam wydaje.
Człowiek wierzy, że życie będzie, będzie żył zawsze. Tak, tak, tak.
I, i, a ja w tym, jakby to powiedzieć, że w tej świadomości śmierci widzę coś bardzo pozytywnego. W tej świadomości tej śmierci, która może być za chwilę, może być za dwadzieścia lat, może być za dwa, ale widzę w niej szansę.
Jasne, jasne.
A wie pan na co szansę? Na to, żeby wykorzystywać to życie tutaj
Mhm.
No jak to powiedzieć, yy, pięknie. To znaczy, żeby żyć, wie pan, tak, żebyśmy nie żałowali, żeby robić fajne rzeczy, yy, po prostu doceniać życie. O, świadomość tej śmierci, która może przyjść w każdej chwili, pozwala mi bardziej doceniać życie.
Mhm.
Tak bym to powiedział.
No świetnie, świetnie. E, Ktoś kiedyś mi powiedział fajną rzecz, mówi, że ludzie jakby żyją w permanentnym kryzysie i walczą bardzo mocno o to, żeby e, złapać e, taką stabilizację.
Mhm.
Jak ktoś łapie stabilizację, to walczy o sukces. No dobra, ma sukces, ale jest coś wyżej, okazuje się, że jest nadanie życiu znaczenia. To poczucie ze znaczeniem.
Właśnie, właśnie. Bo sukces nie zawsze y, równa się nadanie życiu znaczenia.
Prawda? Mhm.
Można bez sukcesu także nadać życiu znaczenie.
No właśnie.
I ja mam, no jeśli tak mamy zakończyć czymś takim, bym powiedział, no takim do przemyślenia, to wydaje mi się, bo, bo prawda, bo sens życia dla ateisty, no to jaki może być?
Tak.
No bo dla wierzącego wiadomo, że zbawienie, prawda? Jestem dobry, staram się być dobry, bo chcę być zbawiony, prawda?
Tak, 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 tak. Pójdę do nieba.
Chcę pójść do nieba.
Tak jest.
Mm, ale dla ateisty coś bardzo podobnego, tylko bez tej nagrody na górze. Ja sobie wymyśliłem, i to z upodobaniem powtarzam, że e, ktoś lub coś nas powołało do życia.
Mhm.
No właśnie, i tu jest ten mój, tu jest to, to, że nie jestem może do końca ateistą.
Mhm.
Ktoś lub coś nas powołało do życia. Ja nie wiem, co to była za siła. I nam zrobiło psikusa. Powołując nas do życia, dało nam inteligencję, rozum. I ten rozum sprawia, że my widzimy absurd. Absurd istnienia. To znaczy, jak zapytamy y, oczywiście różne osoby, po co żyjesz, jaki jest sens życia, no to na przykład powiedzą, no bo mam dzieci, one będą miały dzieci.
Tak, tak, tak.
No tak, ale potem, no dobrze, to jest jakiś sens, ale generalnie jaki to jest sens reprodukować te pokolenia? W celu jakim? No i już wtedy nie mają odpowiedzi. No, no, no żeby istniało życie. No dobrze. Ale ja w tym jakby takiego, e, e, bym powiedział, użytecznego sensu nie widzę. I pomyślałem sobie, że dla osoby, która ani nie wierzy, czyli nie wierzy w zbawienie, ani nie, nie płodzi dzieci, bo przecież są tacy. Ja też nie mam dzieci. To wie pan, co może być sensem? Przynoszenie sobie nawzajem ulgi w tym absurdzie. To znaczy, jak już tkwimy, jak już tkwimy w tej studni, tkwimy w tym absurdzie, to możemy sobie nawzajem pomóc. Ja mogę pomóc panu, pan może pomóc mnie, prawda? Przynoszenie ulgi za pomocą literatury, medycyny, nie wiem, miłości, yy, pomocy po prostu takiej fizycznej, prawda?
Mhm.
Yy, przy pomocy sztuki, yy, muzyki. W bardzo różny sposób.
Jasne.
To wszystko, co my robimy, yy, może, może być czymś, co innym przyniesie ulgę. I to dla mnie jest sens życia.
Świetnie. Panie Mariuszu, chciałbym, żeby to był pierwszy odcinek <laughs> naszego spotkania, ale nie da się, nie da się, nie da się.
No bardzo mi miło, że mogłem <laughs> tutaj przez chwilę być wysłuchany.
Cieszy, <laughs> Cieszymy się, że pan przyjechał do Słubic, że, że i można było uczestniczyć w spotkaniu autorskim i dziś przyjął pan zaproszenie do nas do studia. Cóż, dobiliśmy do brzegu, myślę.
Tak, dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, Państwu przypomnę, choć nie musiałbym na pewno, ale przypomnę, pan Mariusz Szczygieł, absolutnie czołowy polski reportażysta, pisarz, a wzięty pisarz książki, przetłumaczono na dwadzieścia jeden języków, już tu błędu nie ma pierwszego, <laughs> laureat nagrody Nike, absolutnie mega pasjonat Czech.
Tak wyglądał w plus trzydziestu stopniach w Słubicach.
Bardzo dziękuję. <laughs> No właśnie, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.